Witam, z tej strony sto trzydzieści cztery R T trzy K. Dzisiaj film informacyjny na temat mojego kanału, ale też i serwera Discord, strony i grupy na Facebooku, które też kiedyś stwo-, które s-, które stworzyłem i nadal istnieją. Są takie plany, że po prostu stronę, stronę, grupę na Facebooku i serwer Discord po prostu usunę. Mój kanał dalej będzie istniał, ale po pewnym czasie będę chciał akurat tak jakby ten, e, ten obecny kanał tak jakby uczynić go jako taki bardziej prywatny, ze względu na to, że tutaj już nie będę mógł mieć monetyzacji, a wiadomo, że, monetyz-, że dzięki, dzięki monetyzacji będę mógł, y, zarabiać właśnie, y, pieniądze za po prostu wam przy-, za wam, wam dawanie po prostu jakiegoś materiału, który, którego po prostu wam, y, tak jakby, którego po prostu wam daję. Oczywiście jeśli chodzi o gry multiplayer, to już raczej ciężko, żeby się one się pojawiały, bo u mnie internet jest na serio bardzo tragiczny i raczej przez najbliższy czas on się nie poprawi. I dlaczego jeszcze, i dlaczego jestem tak bardzo, e, rzadko się pojawiam tutaj na YouTubie? Po prostu ja nie mam jakoś jakiejś wielkiej chęci, po prostu jest was zbyt mało i po prostu nie ma jakiejś takiej wielkiej widowni, która by mnie jakoś zachęcała do, do czegoś robienia. Po prostu jest zbyt mało lajków w górę, po prostu, no, na, nie, może nie chodzi o lajki w górę, po prostu o oceny filmu, czyli lajki i dislajki i też komentarze, bo prawdę mówiąc dla mnie ja już wolę przeczytać nawet wszystkie wasze komentarze, nawet nie mieć tych lajków i dislajków, po prostu czytając wasze, tak jakby, mm, jak to powiedzieć, wasze słowne oceny mojego filmu, po prostu mi jest łatwiej po prostu coś ogarnąć z tego, że po prostu coś muszę poprawić, coś w tym stylu. Jeśli chodzi na temat, y, nagrywania, y, to jakość filmów, y, to raczej ciężko, żeby, żeby była lepsza, ze względu na to, że po prostu ten komputer, który obecnie mam, jest na serio słaby i to strasznie. Zrobienie jakichś filmów na jakimś takim normalnym poziomie to wręcz graniczy z cudem. Obecnie mam plan, yy, przez, żeby przez jakiś czas w ogóle was całkiem sporo tutaj zebrać, oczywiście aktywnych widzów, yy, żebyście tutaj byli, a po pewnym czasie, kiedy się zdecyduję, kiedy zdecyduję to, yy, że stworzyć tak jakby ten nowy kanał, który, na którym będziesz mógł mieć monetyzację, bo żeby mieć monetyzację potrzebuję tysiąca subskrypcji w jeden rok, a na tym kanale to już jest, no, to już jest wyczerpana akurat ta możliwość czasowa. No i na razie jest tak jak jest. Na razie więcej zrobić tutaj na razie, zrobić na razie nie zrobię. Po prostu nie mam jakichś takich wielkich możliwości. Mam nadzieję, że trochę się dowiedzieliście, dlaczego mnie tak tutaj długo nie ma. I do następnego. Cześć.